Witam w premierowym odcinku programu Decepcja. Tutaj iluzja staje się częścią rzeczywistości. Patrz uważnie, bo możesz coś przeoczyć. Weźmiemy pierwszą kartę. As trefl. Daj tak palce. Trzymaj tego asa trefl. Jaką kartę trzymasz?
No asa tref.
Asa trefl, bardzo dobrze. Teraz weźmiemy następną kartę. As pik. Patrz teraz, tego. Patrz na asa pik.
No, no, trzymam.
Trzymaj, trzymaj. Zamieniły się miejscami czy nie?
Nie.
Na pewno?
No.
Dobra. Czekaj, to weźmiemy teraz tego. Trzymaj.
No.
To jest co?
No, as tref.
As trefl?
No.
Okej. Tam trzymasz?
Asa pika.
Asa pik. Dobra, bierzemy asa trefl. Patrz na asa trefl.
No. No.
Zamieniły się?
Nie.
Nie?
Nie.
Gdzie jest as pik?
Na dole.
A byłby zdziwiony, gdyby był na górze?
Nie.
Nie?
Nie.
To proszę dwie karty. Gdzie jest as trefl?
Ja!
U góry? To proszę dwie karty. To teraz gdzie jest as trefl?
Pewnie tu.
Oprócz dwie karty. Powiedz stop.
Stop.
Tutaj.
No.
Zapamiętaj tą kartę.
No.
Okay. Teraz potasuj talię. Teraz jeszcze raz powiedz stop.
Stop.
Tu.
Będzie buta ściągał.
Jedna karta w środku.
Mam tutaj talię kart. Będą mi z niej potrzebne dwie czarne damy, czyli dama trefl i dama pik. Teraz wybierz jedną kartę. Obojętnie którą, na przykład tą. Zapamiętaj ją. Teraz wsadzę tą kartę gdzieś w środek talii. Teraz wyobraź sobie biały ekran. Na jego tle tą dużą kartę, którą przed chwilą wybrałeś. Ok, teraz potasuję talię. I postaram się znaleźć twoją kartę z pomocą tych dwóch dam. Bierzemy damę trefl. Mamy dwie damy. Teraz patrz. Te dwie damy pomogą mi odnaleźć twoją kartę, gdy rozłożę je w ten sposób. Tu złapę jedną kartę. Czy to twoja karta? Nie? No wobec tego musimy zrobić coś takiego. Jak widzisz, nie ma już żadnych dam. Zostały tylko dwa asy i jedna obrócona karta. Twoja? Tylko czekaj. Gdzie są te damy? Nie ma. Patrzyłeś uważnie? Nie sądzę. Okej, to zaczynamy.
No.
Szóstka dzwonek. Trzymaj. I napisz coś na niej, cokolwiek.
Ale nie patrz.
No to ja i tak ją będę widział. Już?
Tak.
Tak ją będę widział. Patrz. Kasper, tak?
Kapcer.
Kapcer. A tak zębę? Okej. <laughs> No niedobra. Dobra, teraz wezmę następną kartę. Dwójka trefl. Daj marker. Możesz otworzyć.
Szyję się.
Nie, trzymaj. Zakręć. Daj zakręcę. Taką.
Zielone.
<laughs>
Jak ty to... Matko!
Pokaż, jaką masz tam kartę.
Nie gadaj.
Magia czy decepcja? Oceń sam.